Dobra. Sprawdzamy sprzęt. I możemy iść. Masz lampę? Dobra. <clears throat> O! I to jest... Ciepło jest. I to jest przelotnia ślepa, pierwsza. I teraz tak. Tu jest przedsionek, z którego zostały usunięte niestety oba drzwi, tak? O, tu były normalnie drzwi ochronno-hermetyczne OH1, ale zostały usunięte i znajdujemy się w tym miejscu. A teraz przechodzimy do komory schronowej. To jest przedsionek, a to jest komora schronowa. <clears throat> Ona się ciągnie tutaj na planie, to oczywiście źle zaznaczyłem, ale zasadniczo dochodzimy do jednego z najciekawszych fragmentów tego schronu, czyli do komory filtrowentylatora, który o dziwo został zachowany w bardzo dobrym stanie, poza jedną rzeczą: brakuje elektrycznej pompy, która została zdemontowana. Co ciekawe, jeszcze wszystko w miarę skutecznie funkcjonuje, jest nasmarowane. Sam filtrowentylator, zgodnie z tym, co jest napisane na tabliczce znamionowej, to model RM300, który został wyprodukowany w 1958 roku. Rozprowadzał on powietrze w całym schronie. Jak widać, przekładnie zaworów jeszcze działają. O tym, w jaki sposób one powinny być ustawione, to zaraz sobie powiemy. Tu jest czerpnia powietrza. Tu jest zdemontowany fragment, bo wydaje mi się, że on powinien jeszcze prowadzić tam do tamtych kanałów. To jest jeden kanał, który jest poprowadzony już z systemem wentylacji.
O, tu mamy kanał, który został zdemontowany, przypuszczam. A tu jest instrukcja obsługi i konserwacji tego urządzenia. Jest jeszcze zachowana oryginalna elektryczna instalacja, która zasilała elektryczną pompę tego urządzenia. Ale idziemy dalej. Sama komora schronowa powstawała przez rozebranie tych ścianek działowych poszczególnych piwnic. No i stanowiła ukrycie dla kilkudziesięciu na pewno osób albo i więcej. Tu się znajduje węzeł sanitarny, który niestety został już po remoncie inaczej zagospodarowany. Tu były sanitariaty, natomiast został na szczęście jeden element bardzo istotny, bo tu jest przeciwwybuchowy zawór, który grawitacyjnie odcina możliwość wtłoczenia powietrza do schronu w momencie wybuchu. Ten ciężarek odpowiada za zamknięcie zaworu. Tu jest jeszcze jakiś inny fragment instalacji, ale o tym, do czego on służył, nie wiem. Być może wy będziecie wiedzieć. Tu była umywalnia. Akurat ten konkretny schron nie miał komory dekontaminacyjnej, czyli tak naprawdę miejsca, w którym można było spłukać wszystkie rzeczy, które zgromadziły się, wszystkie opadowe, radioaktywne, chemiczne zanieczyszczenia, które były na ubraniu i przebrać się oraz umyć. Także tylko w tej umywalni można się było ewentualnie umyć. To jest drugi przedsionek, w którym również zostało zdemontowane niestety drzwi OH1, czyli te ochronno-hermetyczne. A to jest kolejna przelotnia, czyli strefa dojścia po drugiej stronie i tam jest koniec budynku, bo jak widać ta piwnica ciągnie się pod całą długością budynku. Drugi ciekawy obiekt to jest tunel ewakuacyjny, który znajduje się w tym miejscu. I on pełnił również drugą funkcję, był zapasową czerpnią powietrza. W tej chwili, jak widać, zostały z niego również odrzwia zdjęte. Gdzie one się znajdują, to zaraz Wam pokażę. Tu jest doprowadzony kolejny kanał wentylacyjny i zachowana instalacja elektryczna, która niestety już też została zdemontowana. Ale chodźmy do środka. Ja poproszę światło.
O, w tunelu ewakuacyjnym są zachowane jeszcze oryginalne oświetlenie i istotny jest ten gruz, który tutaj się znajduje. Tu są jedne z drzwi OH1, które nie zostały zniszczone, ale zaraz Wam powiem, co jest na końcu. Tu kawałek wentylacji, który został zdemontowany tam na tunelu, gdzie Wam pokazywałem. Idźmy dalej. Tutaj jest kolejny element oświetlenia tunelu ewakuacyjnego. A tutaj był tak zwany grzybek, czyli wejście z tunelu ewakuacyjnego. On w tej chwili jest już zamurowany, a na zewnątrz został rozebrany i przykryty płytą żelbetonową. No i teraz istotna informacja. Ten gruz, po którym idę, to niestety są rozbite te drzwi OH1, OH2, które znajdowały się w schronie. Widocznie podczas remontu ci, którzy go wykonywali, doszli do wniosku, że można by spróbować odzyskać zbrojenia, nie wiem, jako złom. No, widać, że jeszcze uszczelka cały czas nie sparciała na tych drzwiach. No niestety, te próbowano rozbić, widocznie już im się nie chciało tego do końca wykonać. Gruz, który z rozbitych drzwi rozsypali po prostu tu na podłodze tunelu ewakuacyjnego. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, która znajduje się tutaj jeszcze, to jest prawdopodobnie czerpnia wody pod naszymi stopami. No niestety nie jestem w stanie jej otworzyć, więc przypuszczam, że tam jest dostęp do wody słodkiej w tym bunkrze. I tak to wygląda. Nie jest on jakiś bardzo imponujący, jeżeli chodzi o rozmiar. Ciekawe jest to, że zachował się ten filtrowentylator, ten agregat filtrowentylacyjny. Potwierdza to jakby możliwość datowania tego schronu, dlatego że budynek został wykończony w 1957 roku. W styczniu 1958 roku zaczęto go zasiedlać. Natomiast sam agregat jest właśnie z 58 roku, więc prawdopodobnie wtedy właśnie w momencie zasiedlania budynku zainstalowano go tutaj. No niestety, spóźniliśmy się, ja w tym schronie bywałem parę razy. Miałem szansę zobaczyć jeszcze, jak był on wyposażony w drzwi. Tutaj jest oryginalna farba, bo tam jest już ta niebieska, natomiast tutaj jest ta oryginalna farba na drzwiach. Natomiast no, w trakcie remontu te drzwi zostały zdemontowane. I jako paradoks, drzwi zostały zdemontowane, natomiast filtrowentylator widocznie Ktoś doszedł do wniosku, że no nie wiem, czy trzeba go zachować, bo nie jest własnością budynku, wspólnoty, która zarządza tym budynkiem, czy po prostu nie wiem, no. Wyszedł z założenia, że to jest ciekawy obiekt, który warto zachować. No jest w każdym razie w takim stanie, w jakim widzieliście.